O podpisanym w czerwcu ubiegłego roku porozumieniu pomiędzy starostą wejherowskim, prezydentem miasta i zarządem PKP Oddział Gospodarowania Nieruchomościami w Gdańsku pisaliśmy na początku zeszłorocznych wakacji.
Dzięki temu porozumieniu właśnie z naszymi samorządami PKP może ubiegać się o środki finansowe z ministerstwa na remont tego dworca. Jeżeli tylko uzyska to dofinansowanie, to na pewno od razu ogłosi przetarg na realizację tego zadania. Pewnie też dokumentacja techniczna wykaże kosztorys.
Wówczas PKP w ramach planowanych inwestycji zapowiedziało, że zmodernizuje budynek dworca, dostosowując go do obowiązujących przepisów i standardów europejskich.
Modernizacja będzie polegała po prostu na odnowieniu, przebudowie całego dworca, wyposażeniu go w najnowsze instalacje, wymianie wszystkich elementów, które wymagają wymiany, prawdopodobnie wymianie elewacji czy odczyszczenia elewacji. No, oczywiście zmianie też funkcjonalnej, czyli przeniesienia toalet do wewnątrz dworca i zmianie funkcjonalnej powierzchni.
Według ustaleń powiat wejherowski i miasto Wejherowo zagospodarują pierwsze piętro oraz poddasze dworca z przeznaczeniem na cele kulturalne i edukacyjne.
Dworzec ma być całkowicie zmodernizowany, ma także też zostać zainstalowana winda, bo powiat nie tylko pierwsze piętro zagospodaruje, ale także poddasze. Ma być tam sala, taka mała sala konferencyjna, gdzie będziemy mogli robić różnego rodzaju wystawy, spotkania, mini koncerty, spektakle teatralne. W tym budynku znajdą się dwa działy naszego muzeum, też dział fotograficzny, dział historii miasta.
Do wyremontowanego dworca PKP swoje kasy zamierza przenieść również PKS. Modernizacja budynku zbliża się wielkimi krokami, bowiem zamknięto już przetarg na składanie ofert związanych z zaprojektowaniem nowej szaty wejherowskiego dworca. Do 2017 roku ma powstać projekt. Dworzec wejherowski został wybudowany 150 lat temu i stanowi zabytek. To też prace wymagają uzgodnienia z konserwatorem zabytków. Jego modernizacja doskonale wpisuje się w rewitalizację otoczenia, sąsiednich ulic i planowanej budowy tunelu pod przejazdem.